Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w kolejnym odcinku. Nowy miesiąc, kochani, nowy miesiąc zaczynamy. Listopad, jesień pełną parą. Właśnie mamy drugiego listopada, niedzielę, yy, i lecimy na Amazona. Aczkolwiek lecimy na Amazona do Poznania, do Sadów ogólnie. A jedziemy do Sadów z tego, Sadów z tego względu, że mm, tam prawdopodobnie będzie sztorno. Ja i tak robię krótki tydzień teraz, mm, do środy, i pewnie zrobię tylko przerzut do Niemiec i z powrotem. Więc do Wrocławia poleciał po prostu mój boss, Mateusz, którego serdecznie oczywiście pozdrawiamy. No, także odezwę się potem, zobaczymy, czy będzie też sztorno, czy nie będzie. No i wracamy do domu. Wpadło sztorno. Mamy poniedziałek, godzinę siedemnastą dwadzieścia, a ja już na niemieckim autobanie numer cztery. Udało się dzisiaj załadować o godzinie trzynastej przy miejscowości Zbąszyń. Mamy załadowane trzy paletki, trzy zrzutki jutro od rana w okolicach Stuttgartu i jutro po rozładunkach ładujemy się w stronę Polski, do Polski, obojętnie, bo tym, w tym tygodniu w końcu się uda zjechać w środę. Witam Was we wtorek rano, godzina piąta czterdzieści, a my jeszcze mamy dwadzieścia pięć kilometrów, no może trochę więcej. dwadzieścia pięć mam ustawione do stacji paliw, bo jak widzicie pali mi się rezerwa, ale tanie paliwo upatrzyłem tam w okolicy rozładunku pierwszego, więc nie tankowałem nigdzie po drodze. Ciężko było trochę wstać, bo się bardzo dobrze spało. Witajcie, moi drodzy, witajcie. Po... Ja już jestem po dwóch rozładunkach. Yy, godzina siódma pięćdziesiąt jeden. Już dwie zrzutki ogarnięte. Została mi ostatnia w miejscowości Karlsdorf. Yy, także tam, tam gdzie zawsze na Autohofie staję się wykąpać. Nie, nie staję się wykąpać, tylko zatankować i kupić sobie kawkę na tym Esso tam.
Eee, także tam jedziemy zrzucić ostatnie miejsce. Będziemy tam o do dziesiątej, no bo korki przy Pforzheim, yy, przy, przy tym, przy Pforzheim są korki, przy Stuttgarcie, wiadomo, ten Stuttgart do przejechania to jest tragedia wręcz. No, ale dobrze idzie, dobrze idzie. Tutaj Spedi mi napisał, że nie będzie go między dziewiątą a jedenastą. No ciekawe, czy wymyśli jakiś powrót sensowny. Nie no, miejmy nadzieję, że się uda. Dobra, odezwę się, jak dojadę. My właśnie grandzimy po, po lotnisku. No więc tak. Sytuacja wygląda w ten sposób, że dokumenty odebraliśmy, a teraz musimy lecieć do Lufthansy. Musimy wyjechać tutaj z lotniska, z tej części, objechać dookoła, bo Lufthansa jest tam po drugiej, po drugiej stronie. O dziwo obyło się bez problemów z dokumentami, więc super. No, więc tak po godzinie walki, półtorej, czy tam dwie nawet, jesteśmy w odpowiednim miejscu. Ilość biur odwiedzonych trzy, cztery, przepraszam, cztery. Teraz, jak widzicie, tam stoją busy pod rampami. No i czekam również na rampę. Będą dzwonić na numer telefonu, także chyba się spać położę, bo <laughs> co tu robić? Cześć i czołem, kluski z rosołem. Moi drodzy, piękna nocna aura. A my już w drodze do Polski. Tak jest, tak jest. Udało się załadować, o szesnastej godzinie wyjeżdżałem z tego... No właśnie, o szesnastej dopiero wyjeżdżałem z tego lotniska, lotniska z Lufthansy. No, źle nie wyszło, mogło być gorzej, ale cudownie też nie jest. Zostało mi dziewięćset czterdzieści kilometrów do celu. Jedziemy do Rzeszowa. Yy, a jutro przy, w ciągu dnia będzie przerzucik w stronę domu, nie? W stronę Poznania z Rzeszowa. Także no, w domu będę późno, bo pewnie od dwudziesta druga, trzecia. Zobaczymy, nie?
Na pewno będę późno. Ale będę w domu, tak? W środę, tak jak miało być, tak będzie. Także spoko. Przed chwilą zjadłem Burger Kinga. No i się turlamy, no. Witam was. Już w Polsce. Jestem już na... No już tam, kurde, od granicy dosyć sporo ujechałem. Z dwieście kilometrów niecałe. Ale tak, na granicy się zatankowałem. O dwudziestej drugiej czterdzieści pięć byłem na tam dwadzieścia kilometrów dalej już na autostradzie. Stanąłem sobie na mopie i u-, uciąłem drzemkę od dwudziestej drugiej czterdzieści pięć do pierwszej trzydzieści, bo już mnie spanie łamało, więc musiałem stanąć i się zdrzemnąć. No i kurde, to była bardzo dobra decyzja, bo czuję się jak nóweczka, jak nówka. No i jedziemy. czterysta dwadzieścia kilometrów do celu. Przewiduję być na siódmą gdzieś. Mam nadzieję, że nie złapią mnie żadne korki na A cztery. Najgorzej tam przy Katowicach. No zobaczymy. W każdym bądź razie tak wygląda sytuacja u mnie. I odezwę się na rozładunku. Nieźle, co? Fajnie to wygląda. On the road. Yeah. sześćdziesiąt kilometrów do celu. Tam niby od szóstej otwarte, więc nie będę musiał czekać do ósmej bez sensu. Tylko zrzutka i prawdopodobnie lecę od razu w stronę Skawi-, y, Skawiny, bo mój boss leci z Włoch. No, leci z Włoch z, tą, z tym towarem, co wozimy, z Genui. I tam jeszcze tam parę doładunków wziął. I chyba wezmę jakąś paczkę od niego, żeby on miał mniej roboty.
Bo dużo tego nabrał chyba. No więc tak, rozładowałem tam w tamtym miejscu w Rzeszowie. Po rozładunku w Rzeszowie poleciałem do Skawiny. W Skawinie odebrałem paczuszkę od mojego bossa i lecę z nią na Słowację tutaj mm, kawałek od za granicą. Tu lecę teraz Zakopianką i tam na Słowacji w Beko mam dostarczyć ten kartonik. Szybka akcja to będzie. No, a potem do domu, nie? Całą Polskę prawie do domu na pusto. No, widoczki mnie ciekawe czekają. Nasze piękne polskie taterki. Także będę pokazywał później, będę pokazywał. Kochani, Brennero przy tym to jest nic. Taterki to taterki. Zobaczcie. Zobaczcie. To jest coś. <laughs> Polska! Minęliśmy właśnie granicę. Jesteśmy już po słowackiej stronie. No i zobaczcie to, nie? No, this is amazing. This is freaking amazing, bro. Nie, no jest petarda. Na po... A, a. Na powrocie zrobię fajne zdjęcie na miniaturkę. Będzie petarda. Doki ogarnięte. Zaniosłem im tą paczkę do biura. I, i ogarnięta robota. Można śmigać do domu.
Piękny weekend. Po słowacku miłego weekendu. Dobra mordencje. Potem się odezwę. Ale rozładowane i lecimy do chaty. Ciekawe, ile mam do domu. Piękna sprawa, moi drodzy. Naprawdę. Kurde, no to tak wygląda zarąbiście. Pięknie jest. Taki klimat, moi drodzy. <laughs> Jak możecie zauważyć, jesteśmy na przejściu granicznym. Wstawię wam foteczkę. No super to wygląda. Ale czas jechać do domu. No i tym oto pięknym zachodem słońca, moi drodzy, kończymy odcinek. Kończymy ten odcinek. Także mieliście krótki odcineczek z krótkiego wyjazdu od poniedziałku do środy. Ja już sobie dolecę na spokojnie do domku. Jeszcze mam czterysta siedemdziesiąt kilometrów. Trzymajcie się, pozdro.